Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the franchise.
Odcinek Rec for Minecraft. Wchodzimy na nasz save. Czekamy chwilę. Tak, oczywiście. Trzeba chwilę czekać. Okej, jesteśmy. Pójdźmy sobie na górę. Tutaj zamkniemy ten włazik. Mamy materacyk. Noc. Noc. Ale się złożyło. To jest taki malutki domek. To jest śpiwór. Mój pomysł. Za śpiworem nie jest to łóżko, jest to śpiwór. No żal. Sorry, że to muszę <laughs> mówić. Zgłupie. No, w końcu. Dzisiaj, co dzisiaj będziemy robili? Dzisiaj zrobimy skrzynkę nową. Skrzynka, skrzynka, skrzynka. Szalalalam. Mapa. Mapa, mapa. Idziemy. I zestwili klocek drewna. Spoczywaj w pokoju klocek. Tu. Aha. I mam podwójną skrzynkę. Wrzucę wszystko, wezmę co mi potrzebne. Zaraz będzie nam potrzebna na pewno mapa. Będzie nam potrzebna na pewno kilof. Będzie nam potrzebna na pewno łopata, ale inna łopata nowa. Więc co ja zrobię? Idziemy po piasek. A mapa będzie nam potrzebna, żeby dom znaleźć. Tak, żeby się nie zgubić. Bo tam nie, tu nie idę, idę gdzieś na jakąś pustynię albo coś, ale wezmę może ze sobą łódkę. Nie pomyślałem o tym. Idziemy po łódeczkę, po łódeczkę, po łódeczkę, eczkę, eczkę. Chyba 4. Nie. 5. Jeszcze jedno.
Dobra. Będzie potrzebna jedna. Nie wiem ile. Ja. Ale wiem to, że na pewno idziemy gdzieś daleko. O nie. Nie. Weźmiemy, tu teraz odjedziemy. Okej. Możemy tak płynąć i oglądać sobie mapę. Tak prawdziwy pirat. Jak na prawdziwego pirata przystało, aż mi skina zmyło. Musiał skina sobie naprawić.
Mika, zrób Tomkowi nocnik.
Już. Jedziemy dalej. Kaktus. Świnie.
No zakładaj majty.
Drzewka, które chciałem wam pokazać. Lagi, au, au. Tu nasz dom jest tam na dole, a patrzcie ile już. Au, au, nie, nie, tylko nie łódka. A. Idziemy, schowamy. I pozbieram trochę kaktusów. Przydadzą nam się. No nie, no znowu kopia. Później to będę musiał naprawić. Tak, żeby tam nie da się nic z nimi zrobić. Zbierać to trochę tych kaktusów. Bo zrobię może dzisiaj automatyczną hodowlę. Nie wiem, będzie trzeba. Wiem, że trzeba będzie piasku. Dużo. Na szkło i w ogóle. Bierzemy ten piasku. Trochę. Przerwa. Wykopię to i wrócimy. Lagi. Do domu. Dom mamy gdzieś tam. Mapa jest przydatna. Pamiętajcie, latający piesek tam jest. Drift. Jedziemy. Mam 16 kaktusów, dwa staki. Dwa staki piasku. Powinno nam starczyć. Zaparkuję sobie tą łódkę.
Park. No, fajnie. Ledwo dotknąłem ścianę, się tam wzięło, zepsuło. Czekajcie. A teraz będą lepiej mnie słychać. Mapa mi już niepotrzebna. Idziemy tu. Czym jak trzcina. Już rosła. Sadzimy. Czy jedna se rośnie. A my idziemy robić farmę. Tak, farmę. Robimy. Idziemy tą farmę, zrobimy blisko domu, żeby zrobić automatyczne. Ziemia potrzebna, ziemia. Ziemia będzie potrzebna na pewno. Czy raz ziemia, to dwie łopaty wezmę. Dokończę. Tu wyrównam teren. No co ja robić? Co zrobiłem? Nie wiem, czemu to robię. Chcę to jak najładniej wyrównać. To jakoś wyglądało. A nie. Okej. To jest tu. Ta ziemia mi za bardzo nie jest potrzebna. Korzystam do równania terenu. Tu jeszcze tam wyrównam. Okej, to ładnie wygląda. Nie wiem, tu gdzieś. Tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, pięć. Tu. Okej. Można zakryć, to można wziąć kopacz.
Żeby skupiać się na jednym elemencie. Ta woda. Czyli po środku mniej więcej. W środku to my tu mamy gdzieś, tu. Trzeba wydłużyć o jedno. Z każdej strony. Żeby to wyglądało, żeby było do środka. Tu gdzieś. Nadal nierówno. Ogarnę. Zrobię to i przyjdę. Z wami żegnam, więc tak. To jest moja hodowla, która oczywiście przestała działać. Już będę musiał naprawić. Ale tak. Klikajcie, subskrybujcie i nie żałujcie. Nara.